Dom o Zielonych Progach i zespół U Studni byli gośćmi piątej edycji festiwalu Poetyckie Zdroje, który odbył się w Kudowie Zdroju w Teatrze pod Blachą.
Piękna, słoneczna pogoda. W Parku Zdrojowym pełno turystów, wszystkie obiekty noclegowe zajęte, a na scenie wspaniali artyści.
Ubranych jesienią wyszywane rękawy pochodzenia.
W samej Kudowie gramy po raz drugi. Co ciekawe, kiedy graliśmy tu pierwszy raz, to wydaje mi się, że jeszcze Dom Kultury nie istniał tutaj, a teraz istnieje. Było to lat temu dobrych kilka albo kilkanaście. Bywam tutaj często w Kudowie samej, nie tylko przejazdem, ale także w Polanicy, w Dusznikach. Mam tutaj wielu przyjaciół, znajomych. No mogę tylko powiedzieć tak, że dzisiaj szedłem po Kudowie po tej długiej przerwie, jest ciepły dzień i bardzo dużo się zmieniło, no oczywiście na pozytywnie.
Wokół góry, góry i góry i całe moje życie w górach. Ileż piękniej drozdy leśne śpiewają i śpiewa błahny na chórach.
Jestem miejscowym malarzem, artystą. Wystawiam się tu w Kudowie, często w tym miejscu lub w pijalni w środku. No, zainteresowanie jest duże, majówka nam dopisała, pogoda piękna. Kudowa jest aktualnie trzecia co do popularności uzdrowiskiem w Polsce. Bardzo nas to cieszy i oczywiście wszystkich zapraszamy. Zapraszam również do swojej galerii.
Baza noclegowa, jak zostało opublikowane w rankingu Wirtualna Polska Turystyka, w dziewięćdziesięciu siedmiu procentach jest zapełniona w Kudowie. Kudowa została trzecim w Polsce najbardziej atrakcyjniejszym miejscem na majówkę. Po Zakopanem, po Karpaczu jesteśmy my Kudowa. Zapraszamy Was do Kudowy, do miasta wspaniałych ludzi z ciekawą, pasjonującą historią.
W trakcie majówki w Kudowie odbyły się również koncerty rockowe, Festiwal Sztuki Moniuszko Inaczej, koncert zespołu Pieśni i Tańca Śląsk, a także Moto Serce.
W ogień dmuchać w środku nocy, po to by ciągle rozpalać nadzieję.